Witajcie kochani, Paulina Jałosińska z Warszawy, z Przymierza Miłosierdzia. Rozważymy dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 13, wersety od 47 do 53. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nasze serca. Przyjdź, Duchu Święty, oddalaj wszelkie rozproszenia. Przyjdź, Duchu Święty, i prowadź nas dzisiaj. Przyjdź do mnie, przyjdź do mojego brata, który mnie dzisiaj słucha, który chce słuchać Ciebie. Dotykaj go, dotykaj jego serca, otwieraj jego umysł. Przychodź ze zrozumieniem. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu tak. A on rzekł do nich, dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Gdy Jezus dokończył tych przypowieści, oddalił się stamtąd. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Zrozumieliście to wszystko? To jest zdanie, które dzisiaj mnie dotyka. Słyszałam kiedyś takie sformułowanie, że wiara zaczyna się tam, gdzie kończy się zrozumienie. Dzisiaj Pan Bóg pokazuje nam, że o to zrozumienie mamy zabiegać, że mamy szukać, szukać prawdy. Tak naprawdę On chwali bardzo często nawet wśród apostołów, tak jak o Bartłomieju kiedyś powiedział, tak, że to jest prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Dlaczego? Dlatego, że on powiedział, czy może być co dobrego z Nazaretu? Tak? Powiedział to o Jezusie. Ale szedł i szukał jakiegoś zrozumienia. Też. Maryja też szukała zrozumienia, bo chciała zrozumieć wolę Bożą. I dlatego zapytała anioła, jakże się to stanie? My potrzebujemy rozumieć. Pan Jezus mówi nam w innym fragmencie Pisma Świętego, że Duch Święty nas wszystkiego pouczy. On nam powie, On przyjdzie z tym zrozumieniem.
Kiedyś spotkałam takiego człowieka, który jest Żydem mesjanistycznym, nawróconym, i on powiedział, że kiedy poznał Jezusa, kiedy naprawdę rozpoznał w nim Zbawiciela, to było tak, że nagle przypominały mu się konkretne fragmenty i on ze Starego Testamentu i on mówił, że tak, to jest ten, to o nim mówiono wtedy, wtedy i wtedy. Czy masz takie momenty w swojej historii życia, których nie rozumiałeś, nie wiedziałeś, dlaczego dzieje się coś takiego dziwnego w twoim życiu, trudnego być może, albo właśnie radosnego, ale zupełnie nie rozumiałeś dlaczego tak właśnie jest. Szukałeś tego zrozumienia, ale nie bardzo wiedziałeś, o co chodzi. Ja miałam wiele takich sytuacji w swoim życiu. To zrozumienie przychodzi po jakimś czasie. I tutaj Pan Bóg mówi do nas dzisiaj, dalej w tym fragmencie, nie? Że właśnie uczeń Królestwa Niebieskiego podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca, czyli ze skarbca mojego serca, ja mam wyciągać to, co jest stare i to, co jest nowe, żeby właśnie połączyć to w to zrozumienie, zrozumienie, które przyjdzie, bo to jest obietnica, obietnica Ojca, że Duch Święty nas o wszystkim pouczy. Prośmy dzisiaj o to zrozumienie, prośmy o to zrozumienie tych właśnie sytuacji. Prośmy o to, aby Pan Jezus nauczył nas patrzeć właśnie tymi swoimi oczami na tą rzeczywistość, która nas otacza. Myślę, że to bardzo ważne dzisiaj. Ja się postaram. I o to prośmy dzisiaj Ducha Świętego. I do tego Was dzisiaj zachęcam. Powodzenia. Niech Duch Święty Was prowadzi dzisiaj i daje Wam zrozumienie.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.